Moi drodzy, ze specjalną dedykacją dla wszystkich tych, co oglądają. Niesamowity, przepiękny dorszyk, którego trzeba wyfiletować, że filetujemy i zabieramy cudowne tuszki. Nacinamy tego fileta, żeby odebrać od niego jak najwięcej mięsa, czyli polędwiczki. Tniemy wzdłuż kręgosłupa, następnie przekładamy na drugą stronę i dojeżdżamy aż do samego ogona. I potem delikatnie rozchylamy to mięsko i wycinamy tą tuszkę wzdłuż jego kręgosłupa. Proszę bardzo, ślicznie. Oczywiście ryba na początku musi być podcięta, żeby z tej ryby zeszła krew, żeby to mięso było właśnie takie cudowne, bielutkie, jak to tutaj wygląda na załączonym obrazku. Tutaj odbieramy te najładniejsze części fileta, jedziemy wzdłuż tutaj ości i, moi drodzy, wycinamy ten fragment. Proszę bardzo, jest piękny, cudowny, czysty filecik zrobiony.
Norweski filet.
I jedziemy, proszę bardzo, tak to wygląda, praktycznie wycięte wszystko. I jedziemy z drugiej strony. Druga strona, żeby nie było, że jak łatwo jest, to jest tylko z jednej strony, druga strona bardzo podobnie. Nacinamy tak, żeby to mięso było wyciągnięte, ten kawałek fileta. Potem delikatnie wbijam nóż. Oczywiście nóż musi być rewelacyjnie naostrzony. To jest najważniejszy element. I proszę bardzo, pięknie wycinamy, dojeżdżamy do ogona i tutaj wzdłuż ogona docinam, żeby ten filet wyciągnąć. Proszę bardzo, wycinamy tego fileta, odchylając delikatnie. Proszę uprzejmie, mamy zrobionego filecika. Jadę dalej wzdłuż tutaj tego, że tak powiem, klatki, gdzie on ma dość duże, ostre ości i następnie wycinamy i dostajemy takiego pięknego fileta. Tak to, proszę Państwa, wygląda. Zabieramy najlepsze rzeczy i robimy to najlepsze rzeczy właśnie dla Was, żebyście potem mogli skosztować, jak wygląda, jak smakuje i jaka jest pyszna norweska ryba. Pozdrawiam serdecznie, Tomasz, trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia.